W Warszawie z kolei będzie wielkie, wielkie święto mody, mody dla seniorów, bo z tego, co wiemy, co widzimy na naszych ulicach, no, moda nie zna granicy wieku, nie ma tutaj żadnych granic wieku. Im człowiek starszy, tym bardziej może pokazać na przykład to, że kocha modę.
Zdecydowanie tak, moda nie zna wieku, wyrażać się można w każdym wieku. I to jest chyba takie motto wydarzenia, które odbędzie się już w najbliższy piątek, 21 listopada, w Domu Literatury na krakowskim Przedmieściu, już od godziny 10. Początek tego wydarzenia, wydarzenie Modowe Dziedzictwo, pokaz mody seniorów. Zobaczymy seniorów w pięknych kapeluszach, w pięknych kreacjach. Naprawdę będzie to wszystko, myślę, prezentowało się widowiskowo. Seniorzy na pewno zaprezentują się w ciekawych, intrygujących, wyrazistych kreacjach. Gościem honorowym tego wydarzenia będzie Sława Przybylska, ikona polskiej estrady, ale będzie tam również między innymi najstarsza DJ-ka w Polsce, Alicja Czerska.
Wika.
Mhm.
Aha, no proszę.
Ale warto tutaj podkreślić, że Sława Przybylska ma 94 lata.
Świetnie. I koncertuje, występuje, jest niesamowita, pełna wigoru,
I ciągle jest aktywna.
Tak, jest aktywna, pojawia się na wielu wydarzeniach.
energii. Podziwiamy.
W Domu Literatury też ją w piątek będziemy mogli spotkać.
A, Bartku, czy my na te spotkania też możemy się wybrać? Jak sądzisz?
Myślę, że tak.
Bo
Myślę, że tak.
<laughs> Ja myślę, zamarł na
zanotowaliśmy się tyle wspaniałych
Zdecydowanie.
chwilkę.
aktywności, że się piszemy.
Seniorzy są taką grupą, oni są otwarci na wszystkie osoby. Tutaj chyba nie ma granicy wieku, więc jeżeli ktoś z nas chce, to zdecydowanie można się wybrać. Wszystkie wydarzenia oczywiście są bezpłatne.